Witam bardzo serdecznie. Walentynki, czas miłości, święto miłości, święto ludzi zakochanych, święto ludzi, którzy chcą być zakochani, którzy już są zakochani, którzy byli zakochani, w każdą stronę zakochani. Drodzy widzowie, jak to bywa na YouTubie, z okazji niektórych świąt należy wydać jakiś specjalny film. Prima Aprilis, Halloween, walentynki to są takie, tak powiem, czasy premium. Zwłaszcza dla mnie. Wtedy mogę sobie pozwolić na różne rzeczy, które normalnie w ciągu roku myślę, że nie są na miejscu. Ale jednak, mówię, niektóre komercyjne jednak święta sprawiają, że myślę, że mogę sobie pozwolić na więcej. No właśnie. I, drodzy widzowie, czy wpadliście kiedyś na pozornie idealny pomysł? Tak wpadliście sobie na niego i pomyśleliście, tak, to jest mój idealny pomysł. Siedzieliście tak trochę z tym idealnym pomysłem, docenialiście jego idealność, po czym postanowiliście go wprowadzić w życie. Z czasem, jak to życie, sprawiało, że pomysł przestawał wydawać się idealny. Co więcej, pomysł zaczął się wydawać tragiczny. Nie tylko odkryliście, że jego wykonanie będzie niezwykle trudne, pod wieloma względami, nie tylko mówię o jakby pierwszym etapie wykonania, ale też o drugim etapie wykonania, ale potem jeszcze doszliście do wniosku, że inni będą oceniać ten wasz pomysł i ludzie spojrzą na wasz pomysł i powiedzą, czy ty oszalałeś, człowieku? Przyznam, że często żałuję swoich pomysłów, lepszych albo gorszych. Tego jednak żałuję najbardziej. No ale niestety, słowo się rzekło. Po pierwsze, ten plan, ten pomysł, ten idealny pomysł, ten pozornie idealny pomysł miałem już nie od roku, bo nie od ostatniego odcinka walentynkowego, ale długo. Długo wiedziałem, że tak, to jest to, to chcę zrobić na następne walentynki. Tylko tak trzymałem sobie, no ale wiedziałem, że będę potrzebował pomocy w realizacji tego pomysłu, więc zaczepiłem pewną osobę. Hej, czy nie chcesz pomóc mi w realizacji mojego idealnego pomysłu? Na początku myślałem, że już na tym etapie jakby zawiodę, że już tutaj polegnę i będę musiał sam zrealizować ten pomysł, co myślę, że mogło być, prawdę powiedziawszy, trochę lepszą opcją. Wtedy jakby komizm całej tej sytuacji byłby silniejszy. Ale nie, osoba, z którą współpracowałem przy tym pomyśle, się zgodziła. Co więcej, w jej oczach ten pomysł stał się jeszcze bardziej idealny niż w moich oczach. Jakby zapałała dziką radością, gdyż ona pierwsza dostrzegła konsekwencje mojego pomysłu. Widziała, jakie cierpienie przysporzy mi zarówno realizacja, jak i późniejsza ocena innych mojego pomysłu. Do mnie to jeszcze nie dotarło. Ja jeszcze na tym etapie jeszcze nie wiedziałem, w jak duże bagno wszedłem. To wydarzyło się dopiero później, gdy zacząłem szukać właściwego materiału do nagrania tego filmu. Ja tak, dla ścisłości, nie ja pierwszy znalazłem materiał, który byłby odpowiedni do tego filmu.
Osoba, z którą współpracuję przy tym pomyśle, znalazła pierwszy i gdy przeczytała pierwszy kawałek, to wtedy. Takie ponure, nagłe, niespodziewane odkrycie. Co ja do cholery zrobiłem? No ale słowo się rzekło. Teraz to już nie chodzi tylko o mnie, chodzi też o tą inną osobę. Zawiodę ją, jeśli nie zrealizuję. Co więcej, uzna mnie za słabego, co jest skrajnie niemożliwe. Nie mogę się wycofać, gdy już raz podejmę jakieś działanie, więc idę dalej z tym pomysłem. Idę i nie wiedziałem, że jakby to odkrycie, że ten pomysł jest tragiczny jednak, że on jest najgorszym pomysłem, jaki wpadłem. Może być jeszcze głębszy. Nie wiedziałem, że mogę jeszcze bardziej znienawidzić tego pomysłu. Ale to się stało. No i w końcu nadszedł moment jego realizacji i przestałem czuć, że to był najgorszy pomysł. Po prostu było mi już obojętnie. Wiedziałem, że muszę to opublikować. No więc właśnie. Drodzy widzowie, przed wami jest owoc mojej ciężkiej pracy. Coś, za co jestem pewien, kiedyś zostanę rozliczony. Raczej prędzej niż później. Na ostatnim podcaście wspominałem, że albo osiągnę nieśmiertelność, gdyż teraz wszyscy dostrzegą, jakim prawdziwym talentem jestem, że potrafię, że mam przysłowiowe jaja, żeby coś takiego zrobić. Albo zostanę potępiony jako ta osoba, która wpadła na tak debilny pomysł, jakim jest to, co właśnie zrobiłem. Myślę, że już nie ma sensu odwlekać tego. Z różnych powodów ta wersja, którą usłyszycie teraz, jest trochę zmodyfikowana. Myślę, że wszystkie elementy, które zostały zmodyfikowane, będą niezwykle wyraźnie widoczne. Właściwie słyszalne, przepraszam. Ale gdy już tak bardzo zabrnie się w to bagno, to jakby po co zawracać, skoro można iść naprzód, iść naprzód i ewentualnie w końcu, na końcu może się wyjdzie z tego bagna. Prawdopodobnie nie, ale może. Dlatego jeśli ktoś jest zainteresowany pełną wersją tego <laughs> nagrania, właściwie dla ścisłości, to nie jest pełna wersja nagrania, gdyż to opowiadanie, które będziemy czytać, jest odrobinę dłuższe niż to, co nagraliśmy. O tym jeszcze później na koniec. Ale jeśli ktoś chce usłyszeć pełną wersję tego nagrania, bez żadnych wstawek, bez żadnych udziwnień, bez żadnych modyfikacji, to zapraszam na link, który teraz wyświetla się na ekranie, gdyż jestem prawie pewien, że nie mogę go umieścić w opisie. Jestem prawie pewien. Nie 100% pewien, nie przetestowałem tego przed nagraniem tego prologu do tej tragedii. Ale jeśli może być w opisie, to jest w opisie. Jeśli nie jest w opisie, to znaczy, że jest teraz na ekranie. Trzeba niestety go wpisać ręcznie. Tak, ten film jest za paywallem celowo, gdyż jednak mam resztki honoru, mam resztki godności. Nie wiem, co to godność, już dawno zapomniałem, co to godność. Dlatego jest za barierą, która nie tylko chroni mnie przed całkowitym potępieniem, ale też chroni was, drodzy widzowie, przed jakby całkowitą utratą wiary i respektu wobec mnie. Więc jeśli ktoś jest na tyle odważny, jeśli ktoś jest na tyle twardy, hardy i dzielny, żeby przesłuchać całość, no to ten materiał jest. Proszę bardzo. Zapewniam, że pieniądze zostaną wydane na potrzeby kanału, jeśli jeszcze będzie stał miesiąc po publikacji tego filmu. I przysięgam, że jeśli przynajmniej dwie osoby <laughs> obejrzą tę całość, w sensie Wykupią tą pełną wersję, to nagramy resztę. Tam oczywiście z wiadomych powodów dalej jest gorzej, ale myślę, że jestem gotów na to poświęcenie. <laughs> Tylko wtedy już tego nie wrzucę na YouTube'a. Wtedy tam zostanie tam. Dobrze, nie pozostaje mi nic innego, jak zostawić was, drodzy widzowie, z moim najgorszym pomysłem, na jaki kiedykolwiek wpadłem. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i uwierzcie mi, mogło być znacznie gorzej. Zanim zaczniemy, muszę ci coś wyznać.
Powiedział Guilliman. Jakże formalnie, prychnęła Yvraine. Jej zaczerwienione od pocałunków usta wygięły się w uśmiechu. Nie jesteśmy w sali wojennej, pamiętasz? Dla podkreślenia swoich słów chwyciła potężnego blondyna za pośladek, wywołując u niego rumieniec. Drażnienie się z olbrzymimi <clears throat> ludźmi zawsze było dla niej zabawne, zwłaszcza gdy, tak jak teraz, siedziała jednemu z nich na kolanach, oddzielona od niego jedynie kilkoma warstwami materiału. Emisariuszka Eldarów zatoczyła koło biodrami, ocierając się.
Mówię poważnie.
Mówiąc to, Guilliman chwycił ją za biodra, powstrzymując przed poruszaniem się. <laughs> Ty zawsze jesteś poważny, zaczęła, by niemal natychmiast zamilknąć. Jego niebieskie oczy były zachmurzone, brwi zmarszczone. Wyglądał, jakby był czymś głęboko zmartwiony. Odkąd się odrodził, Guilliman przybierał ten wyraz twarzy bardzo często. Miała jednak nadzieję, że będzie w stanie się rozluźnić, że oboje będą w stanie to zrobić, choćby na godzinę lub dwie. W ciemnościach czaiło się tak wiele koszmarów. Demony i tyranidzi, nekroni i orkowie. Wszyscy oni tylko czekali, by rozerwać ludzkość na strzępy. Wokół nich więcej zdradzieckich frakcji i dzikich kart niż mogliby zliczyć. Czekały ich spotkania do poprowadzenia, bitwy do zaplanowania i długa, ociekająca krwią droga przez trupy ich przyjaciół i wrogów. Czy w tej sytuacji można się było dziwić, że wpadli sobie w ramiona tak szybko? Kogo mógłby dziwić fakt, że gdy zobaczyła tego błyskotliwego, silnego, przystojnego kosmitę, tak różnego niż reszta nieokrzesanych, prymitywnych przedstawicieli jego gatunku, zapragnęła zaspokoić swoją ciekawość? Czy naprawdę tak niezwykłe było to, że po pierwszym, przepełnionym adrenaliną pocałunku spotykali się raz za razem? Że Guilliman obnażał ją aż do rdzenia, sprowadzał do części pierwszych swoimi ostrożnymi ustami i zręcznym językiem, mimo że jego podtrzymująca życie zbroja uniemożliwiała mu zrobienie czegokolwiek więcej? Teraz jednak był tutaj, wolny, siedząc na łóżku, które mogłoby pomieścić 10 śmiertelników. Czuła na sobie jego ciepłe, obnażone dłonie, jego usta, już zaczerwienione i opuchnięte od pocałunków. Miał na sobie jedynie prostą tunikę i spodnie, a ona ściśle przylegający do ciała kombinezon. Ale mimo, że czuła jego naprężenie między swoimi udami, na jego twarzy nadal widniało głębokie zmartwienie. Co się dzieje? Zapytała Yvraine, gładząc go jedną dłonią po policzku. Cokolwiek zaprzątało jego myśli, jasnym było, że musi się tego pozbyć, zanim będą mogli zaspokoić się nawzajem.
Nigdy,
Guilliman przełknął nerwowo ślinę.
nigdy wcześniej tego nie robiłem.
Yvraine nie mogła powstrzymać zaskoczonego parsknięcia śmiechem, te jednak zamarło jej na ustach, gdy zobaczyła błysk bólu w jego głębokich, niebieskich oczach. Mówił poważnie. Ale jakim cudem? Był zniewalający, kochany, czczony wręcz przez swoich ludzi. Patrzyli na niego jak na półboga, wzór, uosobienie męskości. Przecież jego kolejne wielbicielki musiały rzucać się na niego przez stulecia. Naprawdę? Zapytała Eldarka. Przecież twój jest taki zręczny.
To nie mój ma szansę zerwać kobietę na pół.
Mruknął Guilliman. Och. Yvraine skrzywiła się. Prymarch dwukrotnie przewyższał większość mężczyzn swojego gatunku i nawet w porównaniu z jej 7 stopami wzrostu nadal był masywny. Nie martw się tym, będę w stanie... Chcę to zrobić.
Mam nadzieję.
Odparł, uśmiechając się do niej lekko.
Po prostu chcę, żebyś była świadoma, że mogę być w tym kiepski.
Och, szybko się uczysz. A ja mam dość doświadczenia za nas oboje. Zmartwienie wydawało się znikać z jego twarzy. Uśmiechnął się szerzej. Naprawdę myślał, że odrzuciłaby go z powodu jego braku doświadczenia? To niedorzeczne. Jeżeli już, to perspektywa bycia jego pierwszą była dla niej znacznie lepsza niż bycie ostatnią w długim szeregu. Uśmiechnęła się do niego, chwytając za skraj jego tuniki. Pomógł jej przeciągnąć ubranie przez głowę, obnażając przed jej oczami połacie gładkiej, cudownej skóry poprzecinanej plątaniną blizn z 1000 bitew. Pochyliła się, by pocałować jedną z nich, biegnącą od lewej strony jego klatki piersiowej do prawego obojczyka. Przejechała językiem wzdłuż bladego, wypukłego śladu.
Próba zabójstwa.
Wytłumaczył, zanim zdążyła zapytać. Dziwne, że nadal ją widać. Przecież tak szybko się leczysz.
Podczas leczenia zadbałem, żeby została. Jako przypomnienie, że nie mogę być lekkomyślny.
Ręce Guillimana ześliznęły się wzdłuż jej pleców, zręcznie rozpinając jej kombinezon. Obnażył ją do talii, ściągając z niej obcisły, czarny, haftowany runami materiał.
Skąd jest ta?
Zapytał, śledząc palcem bliznę na jej mostku, tę podbarwioną bladym fioletem. Już to wiedział, oczywiście, ale skoro już wymieniali się historiami... Lelit Hesperax, wymamrotała. W dołach gladiatorów. Jedna z ran, które mnie zabiły. Uniosła ramię w górę, pozwalając mu przejechać silnymi palcami po innej fioletowej bliźnie, otaczającej jej nadgarstek w miejscu, gdzie straciła dłoń. Guilliman pochylił się, całując jej skórę, a później poprowadził jej palce do dziwnie ubarwionej blizny na jego własnym ciele, tam, gdzie jego zdradziecki brat poderżnął mu gardło. Oboje zostali zabici i oboje wrócili dzięki łasce Ynneada. Kolejne połączenie między nimi, kolejna współdzielona więź, której niemal nikt inny nie mógł zrozumieć. Całowali się nieprzerwanie, gdy kładła prymarcha na plecach, wyślizgując się z kombinezonu i pomagając mu zrzucić spodnie.
Nosił bieliznę pasującą kolorem do zbroi, co niezmiernie ją rozbawiło. Też tak robiła, gdy jeszcze żyła na światostatku. Dawno jednak zarzuciła tę praktykę. Chowasz się przede mną? Zapytała Yvraine, chwytając jego przez cienki materiał. Nie mogła się powstrzymać przed oblizaniem warg, czując chcąc wyrwać się na wolność.
To tylko osłona taktyczna.
Powiedział Guilliman z błyskiem w oku. Czyżbyś właśnie zażartował, lordzie dowódco? Zapytała przyjemnie zaskoczona Yvraine.
Tylko nie mów nikomu.
Odparł z udawaną powagą.
Mam reputację do podtrzymania.
<laughs> Zachichotała w głos, śmiejąc się jeszcze bardziej, gdy chwycił ją w talii i obrócił, przygniatając swoją. Mężczyzna pochylił się ku niej, uciszając ją pocałunkiem, a później poruszył się i ssąc. Poznał tę jej szczególną słabość już podczas ich pierwszego zbliżenia i od tego czasu bezlitośnie ją wykorzystywał. Yvraine wciągnęła gwałtownie powietrze, wzdychając i wijąc się pod nim. Wbiła mu palce w ramiona, zostawiając szkarłatne ślady paznokci na gładkiej, ciepłej skórze. Podobało jej się, że może zostawić na nim swoje ślady, marząc jedynie o tym, by były trwalsze, by mogła dodać je do plątaniny blizn na jego ciele. Guilliman obejmował ją mocno, przyciskając ją do łóżka całym swoim ciepłym, muskając językiem czubek jej ucha. Poruszyła biodrami. Jego przesunął się po wewnętrznej stronie jej uda, niemal. Eldarka sięgnęła niżej, próbując złapać za gumkę jedynej części garderoby wciąż pozostającej na jej kochanku. Ten jednak chwycił ją za nadgarstki, przyciskając do łóżka. Był o wiele silniejszy niż reszta jego żałosnego gatunku, silniejszy niż ktokolwiek, z kim była do tej pory. Prawdopodobnie mogłaby się wyśliznąć, ale jedynie naprężyła się, pozornie walcząc z jego uściskiem i ciesząc się wrażeniem bycia unieruchomioną.
Cierpliwości.
Wymruczał jej do ucha prymarch, następnie przenosząc swoją uwagę na to drugie. Yvraine zacisnęła powieki, z trudem chwytając oddech pod wpływem natłoku. Cierpliwość. Na Biel-Tan słyszała to słowo dość często, ale teraz, jak za czasów swojej buntowniczej młodości, zdecydowała się je zignorować. Szczęśliwie Eldarowie byli wygimnastykowaną rasą. Jego szortów. Jednym płynnym ruchem uwalniając jego. Dość długo czekałam. Nareszcie wyszedłeś z tej zbroi. Teraz czas, żebyś wszedł we mnie.
Cóż, skoro nalegasz.
Powiedział Guilliman. Prymarch odchylił się w tył, wznosząc się lekko nad nią. Znów wyglądał na nieco podenerwowanego, co uznała za osobliwie urocze. Ten mężczyzna, najlepszy we wszystkim, od walki po dyplomację, obawiał się jednej z najbardziej podstawowych czynności. To był czas, żeby Yvraine przejęła inicjatywę. Obróciła się, chwytając jego Jednak chętnie dał się przemieścić, uśmiechając się z wyraźną ulgą, gdy przejmowała kontrolę. Uśmiechnęła się do niego z góry, gładząc palcami jego Był tam fascynujący ślad złocistych włosów, zaczynający się pod jego u podstawy. Och, słodki Iniadzie! Jego Eldarów były zbudowane tak jak ich posiadacze, długie i wysmukłe, z trójkątnymi, lekko spiczastymi główkami. Ten Guillimana był, co było do przewidzenia, biorąc pod uwagę jego... Ale mogłaby się spodziewać. Nawet to, że przez przygotował na widok tak wielkiego, który przycisnął go.
Wszystko w porządku?
Zapytał prymarch, ponownie marszcząc brwi.
Nie musimy.
Tak, musimy, odparła Yvraine niemalże bez tchu. To będzie bolało, to definitywnie będzie bolało. Ale żyła na Commorragh dość długo, by nauczyć się bólu. Już wcześniej była, ale teraz jej wręcz dla podkreślenia swoich słów i uśmiechnęła się do niego szeroko.
Skoro tak mówisz.
Guilliman odwzajemnił uśmiech, podczas gdy Dokładnie tak, powiedziała, podnosząc się na kolana. Zakołysała biodrami, Jesteś gotowy? Guilliman skinął głową, wyciągając dłonie, by złapać. Przełknął głośno i wziął ostatni głęboki oddech jako prawiczek.
Więc jak wam się podobało? Mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało. Szczęśliwych walentynek, drodzy widzowie. Co tu więcej mówić? To nie prima aprilis, to walentynki, też specjalna okazja. Odnośnie tego, co mogło być gorzej. Oryginalnie planowaliśmy to zrobić, znaczy wciąż na dwa głosy, ale z rolą męską i rolą męską. Myślę, że dalej nie muszę się wdawać w szczegóły, ale uznałem, że to jednak będzie zbyt, zbyt hardkorowe, jeśli zrobię coś takiego. Nie chciałem po prostu urażać tam, że o, wykorzystaliśmy tego prymarchę i tego prymarcha, ja lubię tego prymarchę, więc teraz cię nie lubię. Tego w tym kierunku. No a myślę, że wszyscy jakby już akceptują trochę związek Guillimana i Yvraine, więc myślę, że mogliśmy pójść w tym kierunku. Tutaj niczego jako tako nie burzymy, poza, jak powiedziałem już, jakiegokolwiek respektu was, drodzy widzowie, wobec mnie. Jak każdy czas, walentynki również się kończą. Zapewniam was, że wspaniałe materiały tematyczne powrócą za rok. Nie w takiej formie, już nigdy więcej. Definitywnie nie. To był ostatni raz. Nie chcę już. To było straszne, to było koszmarne. Na każdym stopniu.